Ja to pierdola, ty ruchać mi.
Dzisiaj mam dla was gangbang polskich słów, które ja uważam są śmieszne. I zaczniemy od słowa no, tak, zboczeńce, gangbang, no, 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 albo nie, no, tak, no, tak, co? No, no, tak, nie, no, no, no czy no. I tak samo gangbang, jak mówiłem gangbang, yeah, bo to było tak jak, hej, chcesz big black cocky? Yeah! I on tak, co? I tak zawsze była taka sytuacja u nas w domu. Po prostu ona nie wiedziała, czy mówiłem gangbang, czy big black cocky. Drugie słowo, które ja uważam, że jest śmieszne po polsku, jest słowo świnka. Wow.
Bardzo oryginalne.
Czasami myślę, że oni mieli zamiar mnie nazwać świnka. I w ostatniej sekundzie zdecydowali, że nie, nazwiemy go I myślę, że tak było przez to, że oni bardzo często mówią co ty kurwa wyprawiasz, człowiek?
Gangbang. Gangbang.
Po prostu możesz kupić za 3 dolary.
Gangbang.
To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzach Big Black Cocky. Cześć. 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 Cześć.
Ja to pierdola, ty.